Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na gołąbki bez zawijania z mięsa drobiowego pieczone w piekarniku. Do ich przygotowania potrzebujemy około siedemset gramów mięsa drobiowego. Najlepiej wykorzystać mięso z udek wymieszane z filetem, pięćset gramów kapusty białej, dwie cebule, dwa małe jajka, sto gramów ryżu, pęczek natki pietruszki, sól, pieprz, bułka tarta oraz olej do smażenia. Do sosu potrzebujemy około dwóch trzech szklanek bulionu, dwie szklanki pasty pomidorowej, jedną łyżkę koncentratu, jeden ząbek czosnku, osiemdziesiąt mililitrów śmietany trzydzieści, suszone oregano, bazylia, jedna łyżka cukru, sól oraz pieprz. W pierwszej kolejności ryż gotujemy wedle przepisu w lekko osolonej wodzie. Kapustę drobno szatkujemy. Wrzucamy do garnczka z dwoma litrami lekko osolonej wrzącej wody. Od ponownego zagotowania trzymamy na palniku jeszcze przez około minutę. Po tym czasie odcedzamy i przelewamy zimną wodą. W międzyczasie cebulę pokroimy w kostkę. Minuta minęła, kapustę teraz odcedzimy i przelejemy zimną wodą. Na patelni rozgrzejemy odrobinę oleju i zeszklimy cebulę. Cebulę mamy gotową, teraz zajmiemy się mięsem, które myjemy, osuszamy, pozbywamy się skóry oraz kości.
I tak oczyszczone łódka wraz z filetem mielimy w maszynce. Pęczek pietruszki drobno siekamy. Dokładamy do mięsa. Dokładamy pozostałe składniki. Zeszkloną cebulę, kapustę i woreczek ryżu. Wbijemy jajka. Doprawimy solą i pieprzem. Wszystko dokładnie wymieszamy i w miarę potrzeby dodajemy taką ilość bułki tartej, by można było formować z masy kotleciki. Cztery łyżki stołowe bułki powinny w zupełności wystarczyć. Na dużej patelni rozgrzewamy odrobinę oleju. Zwilżamy ręce i formujemy owalne kotleciki, które obsmażymy krótko z obydwu stron. Obsmażone kotleciki przełożymy na blachę do pieczenia.
Blachę podmieniłem na większą, z tego względu, żeby mi nie weszły wszystkie na raz. Zmieściły się idealnie. Na patelnię po kotlecikach wlejemy pastę pomidorową. Doprowadzamy do wrzenia i chwilkę gotujemy. Wciśniemy jeden ząbek czosnku. Do bulionu dołożymy łyżkę stołową koncentratu. Wszystko wymieszamy i wlejemy do przecieru. Sos doprawimy płaską łyżeczką bazylii, płaską łyżeczką oregano, łyżką cukru, płaską łyżeczką soli i połową łyżeczki pieprzu. Wszystko wymieszamy i gotujemy kilka minut, tak aby nam się sos zredukował. Sos delikatnie się zredukował, dolejemy teraz śmietankę. Wszystko wymieszamy i zalejemy sosem kotleciki. Sos powinien w całości przykryć kotleciki. I tak przygotowane gołąbki wstawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury stu osiemdziesięciu stopni na około godzinę. Po tym czasie jedna trzecia sosu powinna nam odparować. Godzina minęła i gołąbki mamy gotowe. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.